Zakończyły się dwunaste Tarnobrzeskie Dni Solidarności z osobami chorującymi psychicznie. Zwieńczył je bieg na dystansie blisko pięciu kilometrów. W tym roku Tarnobrzeskie Dni Solidarności z osobami chorującymi psychicznie zostały zrealizowane w ramach dwóch projektów. Pierwszy, czyli Sztuka Integracji, polegał na realizacji zajęć plastycznych i tanecznych pomiędzy osobami chorymi psychicznie i uczniami oraz seniorami. Wszystko po to, by zwrócić uwagę na potrzebę dialogu i tolerancji.
Te Dni Solidarności przed dwunastu laty zainicjowane były z tego powodu, żeby nie naznaczać osób chorych psychicznie, żeby nie myśleć o tym, że są to osoby niebezpieczne, ale to są ludzie tacy sami jak my, a przede wszystkim potrzebują rozmowy, kontaktu, zrozumienia i akceptacji. Dziś wiemy, że kryzys psychiczny może spotkać każdego, więc nikt z nas nie chciałby być odrzucony z powodu jakichś trudności.
Drugim projektem był Bieg Solidarności z osobami chorującymi psychicznie, w którym wzięło udział stu pięćdziesięciu biegaczy.
W tym roku pomęczymy trochę osiedle Skalna Góra i Wianek. Biegniemy w osiemdziesięciu procentach po tamtych pięknych terenach, trochę nad Wisłą, yy, trochę przy policji, trochę przy browarze, potem dwa podbiegi na Jasińskiego i miały być schody, ale omijamy schody. Mamy pięćdziesiąt metrów yy, wzniosу, pięćdziesiąt metrów spadku. Trasa wynosi dokładnie cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt metrów.
Biegowi towarzyszył happening pod nazwą Chodź, opowiem ci moją historię.
Na placu, na ławeczkach siedzą osoby chorujące psychicznie. Jedne malują, drugie są przygotowane do tego, żeby ktoś się dosiadł na partię szachów lub warcabów. Są też osoby, które chcą opowiedzieć historię swojej choroby i czekają na mieszkańców. Jeżeli zostaną zauważone lub jeżeli, jeżeli ktoś zechce po prostu zamienić parę słów tak po prostu z drugim człowiekiem, to, to zapraszamy. Symbolem tego happeningu jest puste krzesło przed sceną, bo to puste krzesło symbolizuje nieobecnych, ale także brak komunikacji, takie stereotypowe odrzucanie osób chorujących i temu chcemy się przeciwstawiać.
Wydarzenie zwieńczył koncert zespołu O D S.
Twarze są bez wyrazu i zamyślone, puszczam do nich samoloty z szerokim, naklejonym uśmiechem na lepszy dzień. A dzisiaj jest zaćmienie. A dzisiaj słońca brak.